O, gdzie ja jestem? O Boże, ta impreza była mocna bardzo. Trochę bym się tego nie spodziewał po tej imprezie. Ta impreza była tak mocna. Dobra. Hmm, najpierw musimy się znaleźć. Jesteśmy u jakiegoś drzewa. Hmm. Drzew jest bardzo dużo. Ale dobra, chodźmy. Samochód spalony? Czy to z tego Zdzicha? Zdzichu! Halo, Zdzichu! Andrzej! Andrzej i Zdzichu tam byli. Może w bagażniku są. Chuj wie kto. No wiadomo. Dobra, chodźmy dalej. Hmm, czekaj, w ogóle ja nie mogę się odnaleźć. Gdzie ja jestem? Przecież to wygląda, jakbym się na serio zgubił. No bo jestem zgubiony. Auto Zdzicha wygląda, jakby było spalone, uderzył go słup. Ale słup by nie. Jakim cudem słup nie pękł? Trochę powalone. Chodźmy do mojego Michałka, czyli mojego synka. Michałku! No nie, Michałek nam uciekł. Michałku! Where are you? Jak tym łomem ci przywalę. No nie, no mój synek uciekł. Dobra, szybko. Chodź, a, a, a tam jest chyba jego domek Michałka. Tak, bo to jest ta stodoła moja stara. Dobra, chodźmy do mojej starej stodoły. Pardon. Yy, dobra. O, ej, a, o, kurde. Dobra. No, mam nadzieję, że mój synek jest w pokoju. Hmm. Najpierw bym sprawdził stodołę. Może w stodole nagle siedzi, okazuje się. Dobra, ale te drzwi się otwierają jak kiedyś. Zamk... Same się zamknęły drzwi, podejrzane. Dobra. Hmm. Ognisko się pali, niech się pali. Ale tu ciepło jest. To ja chyba tu zostanę na noc. Zapytam się mojego synka. Znaczy, ja tu, to jest moja budowla. Zgaśmy światło. Albo zapalmy. Mamy dużo, jesteśmy rolnikami praktycznie. Ja jestem rolnikiem, pracowałem nad budową na rolnictwie z moim wujkiem, który ma jakieś siedemdziesiąt lat. Tak? Dobra. He? Czekaj, tu nikogo nie ma. Hmm. Czy... Hmm, nie wiem, o co chodzi. Dobra. Chyba wiem, o co chodzi. Nie ma po prostu mojego wujka w domu. Mm, dobra. Chodźmy najpierw może do tego bloku, który tam stoi. Tam jest mój dom, bo tam mieszkam. Blisko mojej stodoły, żeby było. Dobra. Tu nikogo auta nie ma. To wszyscy się wyprowadzili? Jakaś impreza może. Taksi zamówić? Nie, po co taksi? Nikogo tu nie ma. To jest bardzo dziwne. To jest zawsze tu są ludzie. Zresztą tu przejść nie da się praktycznie. Dobra. Mm, czekaj, które to były chyba piętro? Chyba trzecie. Znaczy, na pewno trzecie, no przecież ja tu mieszkam, to chyba wiem, gdzie będzie mój dom.
Czekaj. O Jezu, coś ze mną jest nie tak dzisiaj. Jestem chyba totalny nawet. Sąsiad? To nie mój dom. O kurde. Muszę do kogoś... To musiała być chyba dwójka. O kurde. Ja mam jakiś A D H D totalny dziś. Sprawdźmy sąsiada. Sąsiedzie! Where are you, mother, my friend? Dobrze. Sąsiada nie ma. Trzeba drzwi naprawić. Sąsiedzie, naprawiam drzwi już. O kurde. Um, sąsiad ma drzwi. To się wyjdźmy jak normalny człowiek. Aj, mój domek. Nie wierzyłem w siebie. Mm, ogólnie podoba mi się. Tarasik pięknie wygląda. Hmm. O, łóżko. Pójdźmy trochę. Hmm, trochę wysoko. Tak się urodziłem. Dobra. Czy w lodówce jest? No, no, no. O, dzisiaj trzeba iść do sklepu. Hmm, dobra. Piecyk grzeje jak mój kuta, e, jak moja spe, e, znaczy, jak moja babcia. O, zegar mojej teściowej, no tak. Ten zegar jest najlepszy. Mm, okna ogólnie są dobrze. Wszystko to jest. Chyba pójdziemy na zakupki jakieś. Mm. No, nie wiem, gdzie tu może być jakiś sklep. Hmm. Najpierw musimy zejść. To ta winda tak się porusza dwa na godzinę. No dawaj windą, ta strana. Ło. Otwieraj taksi weźmy. Gdzie tu jedziemy? Na race, na race track. Kur, broski. O, jedziemy. Wiesz, krasnalu, gdzie jechać? Dosłownie krasnalu. Dlaczego jesteś krasnalem?
Nie wiem.
A, okej.
Tak się urodziłem.
Okay. Dobra. Hmm. Jesteś takim karłem, wyglądasz jak jakiś totalny gej.
Spierdalaj, kurde.
No nie mów tak.
Nie moja wina. <laughs>
Ale ty się takim urodziłeś. To twoja wina. <laughs>
Nie.
A, okej, to sorry. A kogo to wina? Twojej mamy?
Spowoduje wypadek zaraz.
Nie, nie rób tego. Chcę, chcę bezpiecznie dojechać, bo chcę coś sobie kupić.
No dobra, żartowałem tylko.
Tak, na pewno tobie można wierzyć. No nie, muszę tobie powiedzieć. Wyglądasz jak karł.
Mówiłeś to, gościu, już mi.
No wiem, ale na serio wyglądasz.
Hmm. Dupek z ciebie.
<laughs> Ej, dobra, włącz jakieś radio. Włącz jakąś muzyczkę.
Nie umiem.
A, no tak, przecież ty, ty masz rączkę w kieszeni. I na kierownicy. <laughs> Umiesz jechać?
Nie umiem, nie mam prawka nawet.
A, okej. No to wysiadam, nara. Nie wracaj do mnie, krasnalu zawalony. O, znikł. No i dobrze, jedziemy na tą stację benzynową. Musimy sobie coś kupić. Mm. To to jest jakaś chyba stacja już stara mega. Kurwa, jak zawsze tu nic nie działa. Zawalona stacja. No tępa stacja! Dobra, zaraz tu zrobimy, kurwa, jakiś napad. Otworzyły się jak... No tam fajne drzwi. Dobra. Zapukajmy. Puk, puk. Kto tam? Hipopotam. Dobra. Taktyczne zagranie. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Dobra. Hmm. Tu nikogo nie ma? To są zaplecze jakieś. Zapal. Tu nikogo... A może u góry? U góry? Nie, u góry na pewno. Zresztą chyba góra jest. Zresztą. Tak, jest góra, są schody. Może spotkamy kogoś. O, żeż, kur! Nie chciałem tego zrobić. Ale jak już wybita szyba, to wybijmy wszystkie. Nikt się nie dowie, że tu byłem. Chyba opuszczona to jest. Ale nie wiedzą, nie widać, żeby była opuszczona. O, dobra. No kurde, jak zawal... No dobra, wiesz, dzwonimy jeszcze teraz po krasnala. Albo teraz po krasnalkę. Hmm. Chyba po krasnalkę. I do mojego hotelu dalej. Jedziemy. Po krasnalkę. Hej, hej maleńka, jestem rolnik. Popatrz na mój ciągnik.
Mam chłopaka.
Ha! Jak się nazywa? Karł?
Jaki Karł?
To co z dupy spadł.
I tu mnie masz, gościu.
Wiem o tym.
Porobiłeś mnie.
Dlaczego ty masz męski głos? Jest, jesteś, dziew- jesteś dziewczyną.
Yy, nie wiem. No jestem dziewczyną, ale to jakoś się urodziłem. <laughs>
A, dziewczyna z brodą.
Tak.
Okej, <laughs> wszystko jasne. Kiedy będziemy?
Momencik, jeszcze, jeszcze chwila.
Ale kiedy będziemy?
Cierpliwości, gnoju, a nie TikToka oglądasz.
A to akurat są shortsy.
Nieważne.
<laughs> Okej.
Jedno i to samo.
Ej, tam Zdzisiek mój umarł. I Andrzej.
Nie obchodzi mnie to, gościu.
Dobra, zamknij dupę, Karle. Albo Karlełko.
Jestem karlicą, gościu.
<laughs> Karlica.
Karlicą.
Znasz, znasz takiego, takiego youtubera jak Mini Mike?
Kaplicą.
To co majtki ma na górze.
To jest mój chłopak właśnie.
A, okej. Jebać Mini Mike'a, tylko Team Boxdel. A.
Spierdalaj, znikam.
<laughs> Znikam się i pojawiam. Dobra, ten krasnal był taki pojebany, jak moja mama.
Ty, jaka, gdzie ja mieszkałem? Nie wiem. Wiem, chodźmy, jeszcze raz zamówmy. Tak, ale teraz zamówmy jakiegoś starego chłopa, który ma około sześćdziesiąt lat. Kurde, no ja chodzić nie umiem. Urodziłem się z dupą w palcu. E, dobra. Mhm. Gdzie ja mogę... A, tak, apartament. Do apartamentu, dziwko. Nie umiesz jechać w ogóle? To kolejna dziwka pewnie się trafiła. Jesteś dziewczyną czy chłopakiem? A, ty nie masz głosu. A, bo to jest ten. On, on, nie, on nie może umieć. On nie mówi. On tylko ten. Po migowemu. Dobra, teraz patrz na mój układ palców. Już. Wiesz, co ci przekazałem? Że jesteś gejem. Jeszcze... I, i, ale okazuje się, że to dziewczyna. No to jesteś lesbijką.
Wiesz, gdzie idziemy teraz?
<laughs> Co jest? Te, te, na to się nie umawiałem.
Idziemy do dupy.